Cześć, witam serdecznie. Tematem mojego filmu jest odległość punktu od prostej. Pokażę, jak wzór wykorzystać, który mówi nam o odległości punktu od prostej. Pokażę zastosowanie tego wzoru w zadaniach. Zapraszam do oglądania. Na rysunku przedstawiona jest sytuacja taka. Mamy prostą o postaci ogólnej ax plus by plus c równa się 0 i punkt P o współrzędnych x0, y0. I teraz chcemy obliczyć odległość tego punktu P od prostej. Będzie to ten odcineczek niebieski, czyli najkrótsza droga między punktem a prostą. Istnieje wzór, który nam pomoże obliczyć tą odległość. Odległość punktu od prostej oznaczamy małą literą d. Jeśli punkt ma współrzędne x0, y0, a prosta jest podana w postaci ogólnej, tak jak na rysunku, to odległość d będzie równa ilorazowi wartości bezwzględnej z takiego wyrażenia ax0 plus by0 plus c przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. Oto przykład pierwszy. Jaka jest odległość punktu A o współrzędnych minus 2, 3 od prostej K o równaniu y równa się 3 czwarte x plus 1 druga? Oto rozwiązanie. Najpierw równanie kierunkowe prostej, bo takie mamy podane, przekształcę do postaci ogólnej. We wzorze mam postać ogólną prostej. W tym celu to równanie mnożę przez 4 i mam y równa się 3 czwarte x plus 1 druga razy 4 to będzie 4y równa się 3x plus 2. Następnie przenoszę wszystko na lewą stronę, to znaczy odejmuję od obu stron równania 3x i 2. Mam zatem minus 3x plus 4y minus 2 równa się 0. To jest postać ogólna naszego równania prostej. Odczytuję poszczególne współrzędne, które będą mi potrzebne do obliczenia odległości. A ma współrzędną minus 3, B jest równe 4, C jest równe minus 2. Natomiast punkt A ma współrzędne minus 2 i 3, czyli x0 jest równe minus 2, y0 równa się 3. Te wszystkie dane podstawiam kolejno do wzoru. D jest równe w liczniku wartość bezwzględna z minus 3 razy minus 2 dodać 4 razy 3 dodać minus 2, a w mianowniku pierwiastek z minus 3 do kwadratu dodać 4 do kwadratu.
Czyli d równa się wartość bezwzględna z 6 plus 12 odjąć 2 przez pierwiastek z 9 plus 16. D jest równe wartość bezwzględna z 16 przez pierwiastek z 25. Czyli d to 16 piątych. Przykład drugi. Oblicz odległość punktu P o współrzędnych minus 3, 3 od prostej L przechodzącej przez punkty A o współrzędnych minus 4, minus 2 i B o współrzędnych 5, 4. Sytuację tą przedstawia rysunek. Mamy punkty A i B, przez nie przechodzi prosta. Nie mamy jeszcze równania prostej. Wyznaczmy zatem równanie prostej L przechodzącej przez punkty A i B. W innym filmiku podawałam wzór na wyznaczanie równania prostej przechodzącej przez dwa punkty. Przypomnę go teraz. Jedna z jego postaci wygląda tak. Y minus YA razy xb minus xa odjąć yb minus ya razy x minus xa równa się 0. Gdzie oczywiście xa, ya to współrzędne punktu A, xb, yb współrzędne punktu B. Podstawiam zatem współrzędne punktów do równania. Y odjąć minus 2 razy 5 odjąć minus 4, odjąć 4 odjąć minus 2 razy x odjąć minus 4 równa się 0. Wykonuję działania. Mam zatem równanie y plus 2 razy 9 odjąć 6 razy x plus 4 równa się 0. Opuszczam nawiasy, wykonując mnożenie i będzie 9y plus 18 odjąć 6x minus 24 równa się 0. Wykonuję jeszcze potrzebne dodawania i odejmowania. To będzie minus 6x plus 9y odjąć 6 równa się 0. Mogę jeszcze podzielić obie strony tego równania przez 3. Minus 2x plus 3y minus 2 równa się 0 to ostatecznie równanie ogólne prostej L. Teraz trzeba wyznaczyć odległość punktu P od tej prostej. Przypominam, punkt P ma współrzędne 3, 3. Mówiłam już na tym wykładzie, jaki jest wzór na odległość punktu od prostej. Przypomnę jeszcze raz. D równa się w liczniku wartość bezwzględna ax0 plus by0 plus c, w mianowniku pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. Podstawiam teraz moje dane z prostej i punktu do wzoru. Zatem d to będzie w liczniku wartość bezwzględna z minus 2 razy minus 3, dodać 3 razy 3, dodać minus 2, a w mianowniku pierwiastek z minus 2 do kwadratu dodać 3 do kwadratu.
Czyli d to wartość bezwzględna z 6 plus 9 odjąć 2, a w mianowniku jest pierwiastek z 4 plus 9. Czyli d to wartość bezwzględna z 13 przez pierwiastek z 13. Niestety matematycy nie lubią liczb niewymiernych w mianowniku, więc należy jeszcze tą liczbę przekształcić tak, aby usunąć niewymierność z mianownika. Wykonuję to tak, że mnożę licznik i mianownik przez pierwiastek z 13. Mam zatem d równe 13 razy pierwiastek z 13 przez pierwiastek z 13 razy pierwiastek z 13. Czyli pierwiastek z 13 razy 13 przez 13. Ostatecznie d to pierwiastek z 13. Jest to szukana odległość punktu od prostej.
Podstawa AB trójkąta ABC zawiera się w prostej M o równaniu y równa się 3x minus 1. Wyznacz równanie prostej N, w której zawarta jest wysokość CD tego trójkąta oraz oblicz wysokość CD, wiedząc, że C ma współrzędne 4, 1. Szukamy prostej prostopadłej do y równa się 3x minus 1, do której należy punkt C o współrzędnych 4, 1. Równanie takiej prostej ma postać y równa się minus 1 trzecia x plus b. I szukamy jeszcze współczynnika b. Podstawiamy zatem współrzędne punktu C do tego równania. Mamy więc 1 równa się minus 1 trzecia razy 4 plus b, czyli b równa się 2 i 1 trzecia. Stąd prosta n ma równanie y równa się minus 1 trzecia x dodać 2 i 1 trzecia. Obliczamy odległość prostej m o równaniu y równa się 3x minus 1 od punktu C z wzoru. D równa się w liczniku wartość bezwzględna z wyrażenia ax0 plus by0 plus c, a w mianowniku pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. W tym celu przedstawimy prostą e w postaci ogólnej. Postać ogólna prostej m wygląda tak: minus 3x plus y plus 1 równa się 0. Teraz już możemy podstawiać do wzoru. Zatem d będzie się równało wartość bezwzględna z minus 3 razy 4 dodać 1 razy 1 plus 1 przez pierwiastek z minus 3 do kwadratu dodać 1 do kwadratu. Po obliczeniach mamy d równe wartość bezwzględna z minus 12 dodać 1 dodać 1 przez pierwiastek z 9 plus 1, czyli wartość bezwzględna z minus 10 przez pierwiastek z 10. Usuniemy jeszcze niewymierność z mianownika, mnożąc licznik i mianownik przez pierwiastek z 10. Zatem mamy d równe 10 pierwiastków z 10 przez pierwiastek z 10 razy pierwiastek z 10.
Czyli po skróceniu licznika mianownika przez 10, d równa się pierwiastek z 10. Odległość punktu C od prostej M jest zatem szukaną wysokością trójkąta, odcinkiem CD. Zatem długość odcinka CD jest równa pierwiastek z 10.
Po obejrzeniu mojego filmiku powinieneś pamiętać, że odległość punktu od prostej liczymy korzystając ze dość skomplikowanego wzoru, którego nie musisz pamiętać, gdyż masz go w tablicach. Życzę powodzenia w rozwiązywaniu krótkich zadań testowych i zapraszam do oglądania innych filmów. Do zobaczenia.